Telewizja Polska po zmianie władzy wciąż wprowadza kolejne nowości i przesunięcia w stacji. Widzowie dopiero co zdążyli przyzwyczaić się do nowych twarzy w śniadaniówkach, a tu szykują się kolejne nowinki. Jak widać, w T V P zmiany się nie kończą. Ogłoszono, że tym razem dotknie to serialu Ojciec Mateusz i programy Elżbiety Jaworowicz Sprawa dla reportera. T V P szykuje kolejne zmiany. W piątek zaprezentowano najnowszą ofertę Teatru Telewizji T V P. Od maja spektakle nadawane będą w poniedziałki o godzina dwudziesta trzydzieści, co oznacza, że na początku tygodnia nie zobaczymy już serialu Korona Królów. Jagiellonowie. Dotychczas spektakle odbywały się później, o dwudziestej pierwszej zero pięć. Emisję serialu przesunięto na wtorki i środy. Ojciec Mateusz i Sprawa dla reportera, T V P zaskakuje kolejnymi zmianami. Jak podają wirtualne media, od maja zmianie ulegną godziny emisji Ojca Mateusza z dwudziestej trzydzieści pięć na dwudziestą pierwszą dziesięć. Późniejszą godzinę emisji będzie też miała Sprawa dla reportera, którą T V P zamierza pokazywać w czwartki o dwudziesta druga zero pięć, czyli trzydzieści pięć minut później niż dotychczas.